W dzisiejszym programie gościmy w domu Uphagena, a moim i Państwa gościem jest kustosz tego muzeum, pani Ewa Szymańska. Witam Panią serdecznie.
Dzień dobry. Proszę Państwa, bardzo miło mi zaprosić Państwa do Domu Uphagena. Jest to oddział Muzeum Historycznego Miasta Gdańska, najstarsze muzeum wnętrz w obecnych granicach Polski, jedno z najstarszych tego typu w północnej Europie. Pokazujemy w Domu Uphagena, proszę Państwa, dom bogatego mieszczanina gdańskiego, Jana Uphagena. I może kilka słów pozwolę sobie o samym tutaj właścicielu domu powiedzieć. Otóż rodzina Uphagenów pochodziła z obecnych terenów Belgii i w wyniku prześladowań religijnych pojawiła się w Gdańsku w końcu siedemnastego wieku. Wkrótce też osiągnęła rzeczywiście znaczną pozycję społeczną i nasz bohater Jan Uphagen był już człowiekiem bardzo zamożnym. Jego ojciec był rajcą, on także został rajcą, ławnikiem miasta Gdańska. Zakupił w tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym roku ten dom, przebudował go i do śmierci w tysiąc osiemset drugim roku zamieszkiwał go. Jednak dom ten nie został sprzedany, nie przeszedł w inne ręce, pozostał w rodzinie dzięki temu, że Jan Uphagen utworzył związek rodzinny. Przez cały wiek dziewiętnasty ten dom niezniszczony, nieprzebudowywany istniał i w początkach dwudziestego wieku miasto i stowarzyszenia działające wówczas zwróciły na tą wyjątkową kamienicę uwagę. Miasto wynajęło dom od rodziny Uphagenów i utworzyło tutaj muzeum. Muzeum to otwarto pierwszego listopada tysiąc dziewięćset jedenastego roku. Wkrótce więc będziemy świętować stulecie właśnie tego muzeum.